Dzień dobry. Przy mikrofonie Jacek Środa, a przed Państwem audycja Codziennie jest Środa. Odcinek 18. Osiągamy pełnoletność. Wydawcą audycji jest niezmiennie Kancelaria Środa, www.środa.com.pl. Zajmujemy się wszystkimi językami Europy i najliczniejszymi językami Azji. Tłumaczenia przysięgłe, tłumaczenia ustne, korekty językowe to my. My również to ratunku.com.pl, czyli bat na niesforne komputery i sprzęt komputerowy w ogóle. Cóż przygotowaliśmy na dziś? Będzie trochę o słowach wytrychach, chwytliwych hasłach, czyli po angielsku buzzwords. Będzie o tym, jak amerykańscy dziadkowie opisywali urodziwe dziewczęta. Będą ciasteczka z wróżbą, będą okrzyki po grecku. No tutaj chyba niepotrzebnie się wygadałem, ale może Państwo zapomną. Na pewno natomiast powstrzymam się dziś, choć to planowałem, od drobiazgowego wyliczenia różnic pomiędzy mrównikiem a mrówkojadem. Jestem stanowczym zwolennikiem mrówników. Teraz zatem bez zbędnej zwłoki oddaję głos dwóm ciachom, Robertowi Makłowiczowi i Kevinowi Aistonowi.
Środa. Słówko na dziś. Czytają Robert Makłowicz.
E. Kevin Aiston.
Ciasta, ciastka, ciasteczka. Dziś zaczniemy od słodkości. Ciasto to po angielsku oczywiście, czyli słodki wypiek, ale może też mieć inne tłumaczenie na angielski, o czym za chwilę.
Cake.
Ciekawe, że angielskie słówko pochodzi zapewne od pranordyjskiego kaka, które kojarzy się nam zgoła odmiennie.
Cake.
Owo drugie tłumaczenie, o którym wspomniałem przed chwilą, to również ciasto, ale nie słodkie, tylko przeznaczone na chleb, kluski albo placki.
Dough.
W amerykańskiej odmianie języka angielskiego jest również slangowym określeniem pieniędzy, czyli mniej więcej odpowiednikiem polskiej kapusty czy sałaty.
Dough. I'm a bit short on dough at the moment.
W tej chwili.
Russell Crowe is an equivalent of dough, that is money in Cockney rhyming slang.
Ciastko rozumiane jako porcja ciasta na angielski przetłumaczymy również jako, ewentualnie możemy podkreślić, że chodzi nam o kawałek ciasta, czyli lub.
Cake. A piece of cake. A slice of cake.
Pierwsze z tych dwóch przytoczonych wyrażeń oznacza po angielsku również łatwą do wykonania czynność, czyli taką polską bułkę z masłem.
German Chancellor Angela Merkel says she can work with the UK to reform the European Union, but it will not be a piece of cake.
Niemiecka kanclerz. Natomiast ciasteczko, czyli herbatniczek, biszkopcik czy katarzynka, to, które dziś kojarzy się nam też z plikami komputerowymi, generowanymi przez serwisy internetowe.
Cookie.
Gdzie te czasy, gdy Amerykanie w wieku naszych dziadków takim słówkiem właśnie określali atrakcyjne młode dziewczęta? Gdy trafimy do restauracji z daniami kuchni chińskiej, mamy szansę na deser otrzymać ciasteczko z wróżbą.
Fortune cookie.
Ale uwaga, w Chinach nie podaje się takich ciasteczek. To wynalazek amerykański. Próbowano tę koncepcję sprzedać w Chinach jako amerykańskie ciasteczka, ale w ogóle się nie przyjęła. Na koniec wspomnijmy polskie słówko ciacho, którym można opisać atrakcyjnych mężczyzn. Język angielski zawiera liczne odpowiedniki, ale chyba najtrafniejszym będzie czyli przekąska lub przymiotnik smaczny.
Snack. Tasty.
To była środa. Słówko na dziś. Czytali Robert Makłowicz
I Kevin Aiston.
No tak, narobili apetytu nam panowie. Ciasteczka, cookies po angielsku. Na początku pan Robert Makłowicz wspomniał o słówku kaka. Do dziś tak po islandzku mówi się na ciasteczka. Ale generalnie cookie jako ciasteczko, właśnie w takim brzmieniu cookie, obecne jest i w arabskim, perskim, hindi, urdu, joruba, bengali, tamilskim, igbo, telugu, malayalam. Naprawdę bardzo popularne słowo świata. Chociaż jakbyśmy teraz nagle przeskoczyli na język Zulu, to tam chyba mamy do czynienia z czymś w rodzaju wariacji na temat biscuit, notabene bardzo przecież podobnego do polskiego biszkopt. A mianowicie w języku Zulu ciasteczko to jest, uwaga, ibhisikidi. Inaczej niż cookie. Ale cookie będzie też w japońskim, koreańskim, tajskim. Więc jeśli państwo wybraliby się do któregoś z tych krajów i mieliby państwo ochotę na ciasteczko, to już żadnego nowego słówka nie muszą się państwo uczyć. Robert Makłowicz i Kevin Aiston wspomnieli o ciasteczkach z wróżbą. Ciasteczka nie są jedynym pojemnikiem dla wróżb. Na przykład w Meksyku wymyślono coś, co się nazywa Lucky Taco, a we Włoszech mamy Lucky Cannoli. Zastanawiam się, co by było polskim odpowiednikiem takiego fortune cookie. Pierożek z wróżbą? Właściwie te wszystkie wróżby są, jakby to powiedzieć, takie miłosrajne trochę, dość oczywiste. Jutro też będzie dzień, wszystko będzie dobrze, nie odkładaj tego na później. No już delikwent musi się zrozumieć, co pod tym słówkiem tego się kryje. Naucz się dziś czegoś nowego. Ja wolę takie, których więcej się dzieje i jest trochę przewrotnego dowcipu. Na przykład takie wróżby z ciasteczek państwu zaproponuję.
Za godzinę znów będziesz głodny. Wróżba, której szukasz, jest w innym ciasteczku. Unikaj wróżb z ciasteczek. Też pamiętam, kiedyś trafiłem na taką, która do mnie powraca raz po raz z różnych źródeł, a mianowicie zadbaj o równowagę między pracą a życiem prywatnym. Kiedyś lubiłem drażnić się z moimi kolegami i koleżankami z pracy, mówiąc, że absolutnie jestem za równowagą między pracą a życiem prywatnym. 12 godzin pracy, 12 godzin życia prywatnego. Właśnie, równowaga między pracą a życiem prywatnym. Po angielsku to będzie work-life balance. I takie wyrażenie, takie jak to, work-life balance, to jest chwytliwe hasło, słowo wytrych, czyli po angielsku buzzword. Więcej o tym zjawisku opowie Kevin Aiston.
Środa. Słówko na dziś. Czyta Kevin Aiston. Buzzword, czyli modne powiedzonko, to takie słówko albo wyrażenie, które nagle zaczyna wydawać się wszystkim szalenie istotne. Słowo wytrych, słowo klucz. Złośliwi mawiają, że takich słówek używa się wtedy, gdy chce się zrobić wrażenie profesjonalisty na swoim rozmówcy. Niektórych angielskich wyrazów, które niegdyś uznawano za buzzwords, dziś używamy zupełnie naturalnie. Deadline, project, briefing. Trafiają się też wątpliwe urody często polskie buzzwordy, na przykład wykon i szacun, często spotykane w jednym wyrażeniu, oznaczającym wyrazy uznania dla artysty za jego występ, na przykład szacun za wykon. W wielu dziedzinach naszego życia można taki buzzwords zidentyfikować. W codziennych rozmowach dobrym przykładem będzie at the end of the day, koniec końców. When it's all said and done, at the end of the day, I can say I made a difference in the world. W oświacie takim wyrażeniem, wytrychem jest higher order thinking, czyli myślenia wyższego rzędu. Ale cóż to oznacza? Nie mam zielonego pojęcia. Najwyraźniej taki sposób myślenia nie jest mi jeszcze znany. Politycy będą mówić o kapitale politycznym, czyli political capital i jego zbijaniu. Political capital refers to the trust, goodwill and influence a politician has with the public. The president's office announced that it had decided to reschedule the ceremony and rejected claims it had tried to earn political capital out of the event. Prawdziwą skarbnicą buzzwords będzie jednak środowisko korporacyjne. One of the major buzzwords was for us to try to get on the idea level. A proactive role differs slightly from an active role in that it requires planning and thinking ahead. Zawsze możemy urozmaicić nudną firmową naradę grą w Buzzword Bingo.
Gra polega na tym, by na karteczce wypisać hasła, które mogą zostać wypowiedziane. Gdy linia skreśleń jest pełna, zwycięzca daje znać pozostałym. Ale lepiej nikt nie krzyczy bingo, tylko coś bardziej neutralnego. Mój dobrze poinformowany rozmówca zdradził, że u niego w biurze zwycięzca wskazuje na talerz owoców na stole i mówi: Give me a banana. I to było Środa, słówko na dziś. Czytał Kevin Aiston.
Uporządkujmy odrobinę. A bingo jako gra, jest jej kilka wersji oczywiście, czyli bingo w Stanach Zjednoczonych i w innych krajach angielskojęzycznych. W innych krajach Europy mamy lotto. Teraz ta nazwa, tak jak słyszę, również funkcjonuje w Polsce. Kiedyś to się nazywało bardziej swojsko, totolotek. No i kto jest mniej więcej z mojego rocznika albo trochę starszy, to pamięta to piękne hasło. Miliard w środę, miliard w sobotę. Czyli jest lotto, był to tolotek, bingo. We Włoszech i w Indiach mamy tombole. Ale bingo to jest również okrzyk, okrzyk radości, że coś nam się udało, że wreszcie odnieśliśmy sukces mniejszy bądź większy. Polskim odpowiednikiem, wydaje mi się, byłby okrzyk mamy to. Po angielsku jest parę opcji, ale ja bym pewnie zagłosował na There we go. No to teraz mikrozgadywanka. Podam trzy okrzyki w trzech różnych językach, które oznaczają mniej więcej bingo, mamy to, a Państwa proszę, aby Państwo odgadli języki źródłowe. Dla ułatwienia dodam, haha, że na wszystkie te języki tłumaczymy. Okrzyk numer 1. Et voilà! Okrzyk numer 2. Takatafera! Okrzyk numer 3. Jatta! I co? Było łatwo? No to pierwsze chyba trudne nie było. Et voilà albo voilà, to mówimy przecież po polsku. Nie tylko to słówko pojawia się w takim znaczeniu w języku francuskim. Okrzyk drugi, ta katafera, to język grecki. A okrzyk trzeci, jatta, to język japoński i ten okrzyk jest chyba znany przede wszystkim miłośnikom anime. Spośród tych trzech wybieram grecki. Rzeczywiście mam jakąś słabość do greckiego. No, moja firma nazywa się Tetarti, czyli środa po grecku. Ta katafera.
Ta katafera. Tak możemy po grecku powiedzieć, gdy coś nam się udało. A temu panu, który nazywa się Panos Kalidis, temu panu udało się wreszcie zapomnieć o kobiecie. No właściwie nie wiem, czy o kobiecie, może o mężczyźnie, bo z tekstu piosenki nie wynika to jednoznacznie. No w każdym razie udało mu się zapomnieć, nie będzie tego kogoś potrzebował, bo nie mógł jej albo jego znieść. Właśnie zaraz o tym chwilę opowiem, ale posłuchajmy fragmentu refrenu.
Τα κατάφερα και σε ξέχασα. Τι κι αν πόνεσα, τι κι αν έκλαψα, μάθες έσβησα, δεν υπάρχεις πια στη ζωή μου εσύ πουθενά. Τα κατάφερα και
Bo po angielsku to się, proszę Państwa, bardzo ładnie mówi. Jeżeli nie możemy już kogoś znieść, to jest takie powiązane z niedźwiedziem słówko. Właściwie brzmi identycznie bear, tak samo się pisze. Jeżeli na przykład chciałbym powiedzieć ja jej nie znoszę, to bym powiedział I can't bear her. A kto z Państwa oglądał serial Miranda, wyprodukowany przez BBC, jeżeli ktoś z Państwa nie oglądał, to polecam. To tam jedna z postaci często używa zwrotu bear with, bear with. I mówi to prosząc, żeby ktoś poczekał, bo na przykład szuka jakiejś informacji w komputerze albo numeru telefonu w telefonie. Bear with, bear with. I co za przypadek, aż naprawdę uwierzyć nie mogę, bo za chwilę Kevin Aiston właśnie o tym słówku nam opowie.
Jest środa, słówko na dziś czyta Kevin Aiston. Dziś zacznę od mojego ulubionego przyboru ręcznego z zastawy kuchennej. Od widelca. Fork. To jedyny sztuciec, o którym przypomina mi nawigacja GPS, gdy jadę samochodem. Keep right at the fork. To oznacza, że powinienem trzymać się prawej strony na rozwidleniu drogi. Może też powiedzieć na przykład bear left at the fork in the road. Bear, czyli tak samo jak niedźwiedź, to bardzo przydatny czasownik, bo gdybym się nadmiernie rozgadał, ale nie chciałbym, żebyście uciekali, pewnie bym prosił, żebyście jeszcze trochę ze mną zostali. Bear with me, please. Nie zostawiajcie mnie samego, ja tego nie zniosę. Don't leave me alone. I wouldn't be able to bear it. I to było środa. Słówko na dziś i czytał Kevin Aiston.
Wygląda na to, że doszliśmy do ostatniej prostej 18. odcinka audycji Codziennie jest Środa. Bardzo Państwu dziękuję za miłe komentarze, które do mnie docierają. Cieszę się, że liczba słuchających, obserwujących ten podcast się zwiększa. Motywuje mnie to do dalszych wytężonych starań, nie tylko mnie, ale również Jarka Solomatowa, któremu za montaż audycji dziękuję. Nagrywam dla Państwa te słowa z mikrostudia naszej kancelarii w Warszawie przy ulicy Sapieżyńskiej 7, a skoro od ciasteczek zaczęliśmy, to i na ciasteczkach skończymy. To skoro mikrostudio, to może taka mikropowtórka pod koniec. Cookies to ciasteczka i będzie o nich w piosence, którą usłyszą Państwo za chwilę. W tej piosence będzie również o lodach, ice cream, które przywiezie Ice Cream Truck. W piosence padną też trzy bardzo użyteczne przy zamawianiu deserów słówka. Popsicles to lody na patyku. Cone to rożek, no bo możemy poprosić o to, żeby lody włożono nam do takiego waflowego rożka, albo też możemy kupić gotowe lody w rożku. No i dla miłośników nie tylko lodów, ale również gofrów, toppings, czyli polewy i wszelkie dodatki, którymi możemy sobie te nasze lodziki albo goferki umaić. Przed Państwem piosenka w języku angielskim Ice Cream Truck Song. Napisał ją Randy Sharp, a ja idę na deser. Bye, Środa!
It's the ice cream truck, rolling, rolling down the street, playing its song, oh so sweet. I like cookies and cream, it is so divine. Come outside, it's ice cream time. It's the ice cream truck, hear it chime. Popsicles and cones in the summertime. There is chocolate and vanilla, strawberry too. Ice cream truck, we all love you. Oh, the ice cream truck, you bring us joy. There's a taste for everyone, girl or boy. Choose your scoop, yum, yum. Choose your toppings too. Ice cream truck, we all love you. It's the ice cream truck, Hear it chime. Popsicles and cones in the summertime. There is lemon sorbet and toffee too. Ice cream truck, we all love you. It's the ice cream truck with its merry tune. You can lick or suck or eat it with a spoon. With a big, big smile, waiting in the line. Come outside, it's ice cream time. It's the ice cream truck, hear it chime. Popsicles and cones in the summertime. There are sprinkles on top and whipped cream too. Ice cream truck, we all love you.